Witajcie piyknie, kochani. Ja rozumiem, że 10 wydarzyła się tragedia i trzeba Smoleńsk wspomnieć, ale mam pytanie do ciebie, panie szanowny, mały, o niskim wzroście, wielkim rozumie narodowym. Powiedz mi, jak to jest, że ty i razem te twoje gagatki dookoła mogą iść bez maseczek, bez rękawic, sobie śmiało w grupie 15, 18, 30 osób na cmentarz. A kiedy moja babka posła na cmentarz przeczepać grób, poczyścić, toście jej mandat wkleili. Coście są święte krowy? Od czwartku każecie nam maski nosić, a nie macie do tego żadnego prawa nam tego kazać. Każecie nam w chałupie siedzieć, a zgodnie z konstytucją macie prawo. Prawda jest taka, że dopóki nie ogłosicie stanu wojennego i stanu wyjątkowego, nie macie prawa nas posiedzieć w chałupie i dobrze o tym wiecie i chodzicie sobie, gdzie wam się podoba, a nas trzymacie w chałupach. Śmieszne. Wy tam na tej Wiejskiej, to mnie się wydaje, że za dużo chyba szamba pijecie, bo wam się w głowach przewraca, panowie.